Dzień dobry, witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszne batoniki owsiane z konfiturą malinową i malinami. Wyglądają wspaniale, pięknie pachną i są bardzo smaczne. W środku są troszeczkę wilgotne od konfitury malinowej i owoców, a z wierzchu będą chrupiące. Dosyć ładnie się kroją. Mówię dosyć, bo troszeczkę jednak będą się kruszyły. Ale uważam, że są wspaniałe. Mogłabym zjeść całą blaszkę. Do batoników używamy dosyć sporo masła, więc w smaku będą takie maślane. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Zapraszam na film i proszę pamiętać o subskrypcji kanału Małej Cukierenki. Składniki. Dokładna lista składników i przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu i w komentarzu pod filmem. Do miski wsypujemy płatki owsiane, dodajemy mąkę, sodę, cukier, posiekane orzechy i mieszamy krótko łyżką, aż składniki się połączą. Dodajemy roztopione, ostygnięte masło i mieszamy. Możemy wymieszać rękoma. Powstaną takie wilgotne okruchy. 2/3 masy owsianej przekładamy do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia. Dociskamy i wyrównujemy. Na wierzch wykładamy konfiturę malinową i znów wyrównujemy. Następnie układamy maliny i na maliny wykładamy pozostałą masę owsianą. Blaszkę wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w 180 stopniach na funkcji góra-dół przez około 40 minut. Piekłam na najniższym poziomie piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika naszą krajankę odstawiamy do całkowitego ostygnięcia. Gdy ostygnie, ostrożnie wyciągamy z blaszki I deser kroimy na prostokąty. I nasze pyszne batoniki owsiane z malinami są już gotowe. Wyglądają fantastycznie, są bardzo smakowite i cudownie pachną. Polecam!
Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki, link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych wypieków. Batoniki są troszeczkę wilgotne od konfitury i owoców. Poważnie.